Witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Cars and Chrono. Dzisiaj Bentley Continental GTC w nieprzypadkowym kolorze British Racing Green, bo ten kolor zielony będzie dzisiaj motywem przewodnim, ale tylko spójrzcie na to auto, spójrzcie na tą specyfikację. Tutaj ogromne gratulacje dla moich kumpli z Gamma Cars, dzięki którym mogę dla Was nagrać ten odcinek. Wnętrze jedno z najbardziej luksusowych wnętrz, w jakich kiedykolwiek siedziałem w całej nowoczesnej motoryzacji. Wnętrze, które łączy w sobie analogowe aspekty, ale też i cyfrową nowoczesność. Na aucie znajdziecie masę ciekawych detali, które powodują, że ten atleta jest niezwykle stylową propozycją, przepięknym samochodem, którego nie spotkacie za często na naszych drogach, pewnie ze względu na cenę, bo przekracza ona 1,5 miliona złotych pod maską W12 lub V8, w zależności od tego, co sobie wybierzecie. No ale dlaczego zielony? No dlaczego zielony? No przede wszystkim zielone pudełko, które właśnie w tym momencie Wam pokazuję, ale też i barwy bohatera dzisiejszego odcinka, bo tutaj oprócz koloru złotego zobaczycie za chwilę zieloną tarczę. Drodzy Państwo, przywitajcie Rolexa Day Date Olive Dial, o którym dzisiaj z przyjemnością Wam opowiem. Drodzy Państwo, tak wygląda symbol sukcesu, który jest z nami od ponad 60 lat, bo Rolex Day-Date debiutował w 1956 roku. Zegarek, który uchodził od zawsze za synonim luksusu, zegarek uwielbiany przez elity finansowe, przez znanych ludzi, przez aktorów, przez znamienitych sportowców. Największy rozgłos przynieśli mu jednak amerykańscy prezydenci, bo to na ich nadgarstkach pojawiał się właśnie Day-Date. Do dzisiaj w USA zegarek nosi przydomek Prezydent lub Rolex Presidential. Akurat nie do końca w tej specyfikacji, bo zazwyczaj prezydenci nosili ten zegarek w kolorze żółtego złota. Tutaj mamy różowe złoto z zieloną tarczą.
Jeżeli zastanawiacie się, jak do tego doszło, że te zegarki pojawiały się na rękach amerykańskich prezydentów, odpowiedź jest bardzo prosta. Założyciel marki, wizjoner, geniusz Hans Wilsdorf stwierdził, że najlepszą reklamą będzie rekomendacja znanych osobistości, a nie tylko ogłoszenie w prasie z zegarkiem. Dlatego też wyszukiwał osoby wyjątkowe. Pierwszy był generał szwajcarski, który dostał od niego zegarek. To było dawno, bo jeszcze w 45., przed debiutem Day-Date'a. Potem zegarek Rolexa pojawił się na nadgarstku Dwighta Eisenhowera, który dostał Datejusta, skromniejszą wersję zegarka, na który patrzycie, bo na Datejustie można było odczytać tylko datę. Natomiast Iki nosił ten zegarek na co dzień. Widać to było na wielu historycznych zdjęciach. Prezydent Johnson nieco później już nosił na rękach klasycznego prezydenta, klasycznego Day-Date'a. Nawet w jednej z reklam w 1966 roku pojawiło się hasło The President's Watch. Day-Date'a mogliście jeszcze znaleźć na nadgarstkach takich osób jak Bill Clinton, który potem już zrezygnował z luksusowych zegarków i pojawiał się często w Timexach, czy Donald Trump, no wiadomo, Donald miał zawsze kasę, zanim został prezydentem, już nosił kilka wersji Day-Date'a. W kwestii tego konkretnie zegarka, który wyszedł na 60-lecie Day-Date'a, patrzycie na case o średnicy 40 mm. Zegarek wykonany jest z różowego 18-karatowego złota, które Rolex stosuje od 2005 roku i nazywa je Everose. Bezel jest karbowany, <clears throat> a tarcza charakterystyczna zielona, oliwkowa. Na górze na godzinie 12 mamy zapisany dzień, ale pełną nazwą i można sobie, uwaga, wybrać ten dzień w jednym z 26 bodajże języków. Na godzinie trzeciej cyklop, tak bardzo charakterystyczny dla Rolexa, pod którym znajdziecie okienko z datą. Szkiełko szafirowe, a pod nim charakterystyczne proste indeksy przemieszane z indeksami rzymskimi, parzystymi. Co do wskazówek są proste, fazowane, wykonane z różowego złota. Mechanizmu w tym zegarku nie zobaczycie. Za pełnym deklem kryje się natomiast automatyczny kaliber 3255. To jest konstrukcja Rolexa stworzona już dobre kilka lat temu. Dysponuje rezerwą chodu wynoszącą 70 godzin. Ma system antywstrząsowy, ma antymagnetyczną sprężynę. No i jest też certyfikowany jako Superlative Chronometer, a to oznacza, że różnice w czasie nie powinny przekraczać plus minus 2 sekund w ciągu doby.
Niezwykle charakterystyczna cecha tego zegarka to bransoleta, która nazywa się, uwaga, Prezydent. Dokładnie tak. W mojej ocenie jedna z najładniejszych bransolet obok AP Royal Oaka czy Patka Philippa Nautilusa. Zawsze poczujecie się wyjątkowo, mając ją na ręku. Jest do tego również wygodna. Różniła się tym od wersji Jubilee, że miała charakterystyczne półokrągłe ogniwa ułożone w trzech rzędach i była zaprojektowana specjalnie dla Day-Date'a, wcześniej dostępna tylko i wyłącznie w wersji z żółtego złota lub platyny. Teraz, tak jak widzicie, również w różowym złocie. Zapięcie to typowy lift and lock, zintegrowane estetycznie z koronką Rolexa. Na koniec chcę Wam jeszcze pokazać, jak ten zegarek wygląda na moim nadgarstku. Przypominam, że ma 40 mm średnicy. Jest zegarkiem szykownym, jest zegarkiem, który naprawdę widać z daleka, więc to nie jest propozycja dla wstydnisia, zwłaszcza ten karbowany bezel i bransoleta Prezydent. One się lśnią niesamowicie, nawet jeżeli nie ma słońca. No ale zegarek jest przede wszystkim wygodny, jest dość ciężki, ale nie na tyle ciężki, żebym powiedział, że jest upierdliwy i co ciekawe, pasuje do bluzy, pasuje do swetra. Nie trzeba ubierać się tylko i wyłącznie w smoking czy w garnitur, żeby założyć Day-Date'a. Jest bardzo uniwersalną propozycją pod tym kątem, dlatego też znajdziecie go na nadgarstkach nie tylko prezydentów, ale też takich osób jak Brad Pitt, czy nawet Jennifer Aniston widywana była w Day-Date'cie. Day-Date'a nosił też Fidel Castro, Dalai Lama, Jay-Z czy sportowcy, fighterzy MMA. Bardzo uniwersalny, przepiękny zegarek. Powtarzam, jeden z moich ukochanych Rolexów. Tymczasem chciałem się z wami pożegnać. Chciałem wam bardzo podziękować, ochłodzić was jeszcze na koniec, bo przypominam, że to jest zegarek, który kosztuje w retailu około 200 tysięcy złotych. No i mój kolega akurat musiał na niego czekać około rok. Z drugiej ręki te ceny są oczywiście dużo wyższe. Swojego czasu przekraczały 300 tysięcy, nawet zahaczały o 400 tysięcy złotych. Teraz jest trochę taniej. Dzięki, że obejrzeliście. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hejka!